W tym filmie pokażę wam aktualnie najlepsze bronie w Rivals. Dzięki temu filmowi dowiesz się, jakie bronie aktualnie są OP. Film podzielimy na cztery sekcje. Najlepsze główne bronie, dodatkowe, melee i rzucane. Zostaw lajka i suba, jeśli chcesz więcej odcinków z Rivalsów na tym kanale. Zaczniemy od głównych broni. Wybrałem tutaj cztery bardzo mocne bronie. Jedną z nich jest snajperka. Kosztuje ona 75 kluczy. Ale jest to broń, którą moim zdaniem powinien mieć każdy gracz. Trafiając w ciało, zadajemy 70 obrażeń, a jak trafimy kogoś w głowę, to po nim. Jeśli ktoś ma dobrego aima, to snajperka jest najlepszą bronią w grze dla takiej osoby. Następną bronią jest Assault Rifle. Jest to podstawowa broń, którą mamy za darmo. Jest to świetna broń dla początkujących. Łatwo kogoś nią trafić, szybko strzela i szybko się przeładowuje. I zadaje dobre obrażenia. Łuk! Jest to dość ciężka broń do opanowania. Klikając prawy przycisk, możemy go naciągnąć i czym większy procent, tym więcej HP zadamy. Koszt tej broni to tylko 15 kluczy. Fajne w łuku jest to, że korzystając z niego mamy double jumpa i nasza postać jest szybsza. Paintball Gun! Jest to moja ulubiona główna broń, ale niestety jest to najdroższa broń w całej grze. Jeśli miałbym paintballa opisać, to jest to lepszy karabin. Bardzo OP rzeczą w tej broni jest to, że gdy strzelamy przeciwnikowi w głowę, to farba zakrywa mu ekran. I to są aktualnie najlepsze główne bronie w Rivals. Przejdziemy teraz do dodatkowych broni. Tutaj wybrałem trzy propozycje. Pierwszą z nich jest rewolwer. Cena to tylko 25 kluczy. Jest to bardzo dobra broń do dobijania przeciwników. Zadaje ona 30 HP w ciało i 40 w głowę. Klikając prawy przycisk, odpalamy specjalną umiejętność tej broni, która jest bardzo OP na blisko. Moja ulubiona broń w całej grze, czyli Slingshot. Mimo tego, że dostała dużo nerfów, to nadal jest dobra. Jest to proca, która strzela ultra szybko. Kulki mogą odbijać się od ściany i zadawać dodatkowe obrażenia. Jest to bardzo OP na małych mapach. Niestety nie należy ona do tanich broni, ale warto. Warto też kupić Exoguna, szczególnie jak nie macie dobrego aima. Kosztuje on 350 kluczy. I jak mówiłem, nie wymaga on zbyt dużych umiejętności w celowaniu. Głównie dzięki jego dużym zasięgu obrażeń. Exogun szybko oddaje strzały i szybko się przeładowuje. I też może zadawać obrażenia wielu przeciwnikom naraz. Teraz przyszedł czas na broń białą. Pierwszą z nich jest kosa. Jej jedyną zaletą jest dash. Pod prawym przyciskiem myszy możemy uruchomić dasha, który jest mega przydatny w poruszaniu się po mapie i może ochronić nas przed spadnięciem gdzieś. Atak tej broni jest taki sobie, ale w kryzysowych momentach może się przydać.
Tarcza. Granie przeciwko tej broni jest często bardzo wkurzające. Przez to, że ciężko komuś coś zrobić, gdy ma tą tarczę. Jak uderzymy nią gracza, to go odpycha. To może być przydatne na mapach z dużą ilością dziur. Gdy tarczy nie używamy, to chroni ona nasze plecy. I została nam ostatnia kategoria broni. Przydatne. Pierwszą dobrą rzeczą jest Mołotow. Może on zablokować drogę przeciwnikowi? A jak w niego wejdzie, to porządnie go obije. Medkit. Apteczka może nas uleczyć do 75 HP, więc naprawdę dużo. I jest to jedyna możliwość na uleczenie się. Niestety, ale apteczka jest też bardzo droga. No i na sam koniec Freeze Ray. Bronią tą możemy zamrozić gracza na trochę czasu, co daje nam dużą przewagę. I możemy taką osobę łatwo wyeliminować, używając do tego na przykład pompy. Jedyny minus tej broni to to, że możemy sami siebie zamrozić, więc trzeba używać jej rozważnie.